Jeśli Państwo będą chcieli zrobić dzisiejsze danie, należy zapytać w sklepie, chyba że ktoś się orientuje, o specjalny rodzaj ryżu na risotto.
Ja uwielbiam risotto.
W zasadzie każda potrawa ma w sobie coś, co widać,
Ślicznie, pięknie wygląda. Pięknie kremowe.
ale też jest wiele elementów, których nie widać. Ja, ja mogę tak właśnie.
Trochę słone. Ja uwielbiam sól.
One nadają tej potrawie smaku. Bóg przemawia do nas przez rzeczy widzialne. Cały ten świat stworzony jest głosem Boga, jest Jego uśmiechem, jest Jego sygnałem, jest Jego dotykiem, jest Jego pieszczotą wobec nas. Nasze, nasze zmysły y, mogą, spotykawszy świat zewnętrzny, y, przeczuwać obecność Boga. Bóg zdecydował się na bardzo radykalny krok. On, który jest niewidzialny dla ludzkiego oka, stał się dotykalny wręcz poprzez wcielenie Syna Bożego. I święty Jan powie w swoim pierwszym liście, że myśmy dotykali słowa, które stało się ciałem. Jan wie, co mówi, ponieważ Jan był najbliżej Jezusa podczas Eucharystii, spoczywał na jego piersi. Potem Jezus daje im sakrament Jego ciała i krwi i od tamtego momentu aż do dzisiaj wszyscy, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa, nie tylko wyznają tego, który jest niewidzialnym, wiecznym Bogiem, wiecznym światłem, za którym tęsknimy, wiecznym sensem i prawdą, ale również dotykamy Go, dotykamy Go w słowie, możemy słyszeć nasze, nasz zmysł słuchu, możemy Go dotykać w sakramencie Eucharystii, spożywać pod postaciami chleba i wina, w każdym innym sakramencie, gdzie pod tymi znakami widzialnymi, takimi jak woda, jak olej, jest to, co niewidzialne, to, co jest ukryte. Nasze risotto rozpoczniemy od tego, żeby podgrzać jedną czwartą masła i trochę oliwy. Pokroję seler naciowy, dwa takie kawałki na dość drobne elementy. Pokroję również czosnek i cebulę. I to wszystko wyląduje w tłuszczu, który już tam się troszeczkę powoli nam podgrzewa.
Risotto pochodzi z włoskiej kuchni. Dzisiaj pytałem mojego przeora, który przepada za włoską kuchnią, co on na to, że będę się parał tym zajęciem, chociaż nie mam zbyt dużego doświadczenia we włoskiej kuchni. Więc wtajemniczył mnie w meandry tej potrawy. Teraz wsypujemy ryż do naszego garnka. Każde ziarenko musi dokładnie się w tym tłuszczu umościć. Wlejemy tutaj bardzo ważny element, który szybko się zamieni w niewidzialny, chociaż za momencik ujrzą go nasze oczy. Mianowicie wlejemy tutaj dwa kieliszki białego, wytrawnego wina. Ono odda z siebie to, co ma najlepszego, aby uszlachetnić smak naszego risotto. Wino, jak pisze, mówi Pismo Święte, rozwesela serce człowieka, ale równocześnie nadaje szlachetności bardzo wielu potrawom, zwłaszcza kuchni śródziemnomorskiej. Kiedy odparuje wino, będziemy stopniowo dolewali bulionu, również skrupulatnie czuwając, że kiedy odparuje część tego bulionu, wlejemy następną jego porcję. Wrzucamy kurki na patelnię. One mają rozkoszny zapach. Właśnie, zapach też jest niewidzialny, a jednak przemawia do naszych zmysłów. Dlatego też w liturgii używa się różnego rodzaju kadzideł, kadzidełek, zapachów, po to, żeby uświadomić sobie, dotarło do nas, że Bóg jest pełen woni świętości, którą nas pragnie przenikać. Do tej, do tych kurek dorzucamy czosnek. One tu się około pięciu minut będą pichciły w tym tłuszczu. Dodajemy też sól i pieprz.
Dobrze. I trochę dodamy rozmarynu. Kiedy ryż będzie gotowy, wsypujemy parmezan, połowę posiekanej natki pietruszki, jak również połowę posiekanych kurek. Na samym końcu przyozdobimy pozostałą częścią naszych grzybów risotto. To jest moje pierwsze risotto w życiu.
Moje, ja uwielbiam risotto.
Tak?
Uwielbiam risotto, absolutnie uwielbiam. I jeszcze, jeszcze jest końcówka kurek. Końcówka kurek, bo to już to, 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 to nie jest łatwo. O, ślicznie, pięknie wygląda. Pięknie kremowe. Pierwsze risotto. No to teraz się zacznie. Hmm. Trochę słone. Trochę słone.
Ja mam, ja, ja mam, ja mam taki gust właśnie.
Ja uwielbiam sól.
Aha.
Uwielbiam sól. Zawsze jak jestem gdzieś w restauracji, czy gdziekolwiek, to jeszcze nie spróbowałam, ale pierwsze co robię, to proszę o sól. Słone, ale bardzo dobre. Risotto to jest materiał do tego, żeby z nim się w niezwykły sposób bawić. Będą borowiki, wszelkiego rodzaju inne grzyby. Jak są szparagi w maju, to jest idealny moment. Ja uwielbiam coś takiego. Uwielbiam jeść szparagi w risotto, ale uwielbiam również risotto w takiej najczystszej formie. Czyli zdarza mi się w restauracji poprosić, żeby mi wyjęli robiąc risotto, ponieważ to jest rzecz zawsze w restauracji, którą trzeba robić jakby od ręki. Nie można tego przygotować wcześniej. Czyli trzeba mieć cierpliwość, żeby to poczekać. Zrobić je tak jak trzeba, żeby ono się kleiło, żeby było mokre, żeby było takie właśnie, takie jak tu. To jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze zrobione risotto. Bardzo dobrze. I w związku z tym wszelkiego rodzaju dodatki, które czasem są niepotrzebne, czyli na przykład uwielbiają kucharze dodawać w restauracjach, nie wiem czemu, łączyć z pomidorkami sherry. Więc ja zawsze tak proszę, żeby mi nie dawać tych pomidorków sherry. Ostatnio jadłam risotto, bo zaczyna się powoli sezon na trufle. W związku z tym trafiłam na risotto z truflą. I to jest taka historia, że wystarcza tylko i wyłącznie masło, tylko i wyłącznie ryż, trochę tego białego wina i dodana do tego później odrobina trufli. Coś wspaniałego i świeżo mielony pieprz.
Ja myślę, że ojciec może spokojnie to risotto teraz wszystkim przygotować, jeżeli to, jeżeli jest czas.
Przetarłem, mentalnie przetarłem szlak sobie, ale rzeczywiście jest przy tym najwięcej było roboty.
To jest te, po pier-,
Przy mięsie nie było tyle, bo to do, do piekarnika ląduje i...
to, to i, i można sobie poczytać.
Tak.
Tylko że z risotto jest tak, że trzeba posadzić wszystkich i niech oni czekają, aż się zrobi, a żeby nie ono czekało na, na, na pozostałe towarzystwo, bo, bo może być, nie, nie, bo może być, może być mała katastrofa.
Come on, Phoebe. Okay, now listen what I gotta say.